Ja chciałem dzisiaj porozmawiać o tym, co się wydarzyło w zeszłym roku w naszym kraju. Mniej więcej to, o czym dowiedzieliśmy się z prasy, z telewizji, o tym, o czym dość głośno było komentowane na różnego rodzaju portalach zajmujących się bezpieczeństwem. I jakie wnioski my możemy wysnuć z takich wypadków, które przydarzyły się i miały rzeczywiście miejsce w miejscach, które wydaje nam się powinny być odporne na tego typu działania. Chcąc trochę jakby wytłumaczyć, że skąd się wzięły takie, a nie inne przypadki, posłużyłem się pewnym rodzaju przykładem. Jeżeli byśmy sobie wyobrazili taki najwspanialszy, najbardziej idealny zamek na świecie, do drzwi. Nie myślimy, ile on kosztuje, tylko on jest po prostu idealnym zamkiem do naszego zabezpieczenia. To co możemy o tym zamku powiedzieć? Z punktu widzenia technologii, to ten zamek zawsze da się otworzyć. Pytanie, jak długo czasu spędzimy na jego otwieraniu, tak? Jakich narzędzi użyjemy, jak długo czas, ile osób poświęci swój czas, żeby ten zamek otworzyć. Druga rzecz to jest taka, że ten zamek przede wszystkim prowokuje do myślenia osobę, która by chciała go obejść. Jeżeli ten zamek zajmie mi zbyt dużo czasu, to będę szukał miejsca w jakikolwiek inny sposób, nie musieć go łamać, tylko go po prostu obejść. Ale to, co jest najważniejsze, to, że ten zamek nie mówi nam nic o drzwiach, w których jest wmontowany. Ekstremalnym przypadkiem są piękne zamki znanych producentów montowane w drzwiach mieszkań odbieranych w stanie deweloperskim. Żeby ten zamek obejść, wystarczy nóż tapicerski. Pamiętajmy o tym, że możemy sobie wyobrażać zagrożenie i metody, w jakim ono może dotrzeć do naszej firmy, tylko wtedy, kiedy będziemy w stanie wyobrazić sobie też to, co wyobraża sobie osoba, która będzie nas atakowała. Idąc dalej, jeżeli mamy narzędzia, przysłowiowy zamek do ochrony, mamy inne narzędzia budujące ochronę, to prawda jest taka, że to my, jako człowiek, jesteśmy tym elementem, który cały system musi zaprojektować. Ten proces musi być przez kogoś zaplanowany, wymyślony. Ten proces musi odpowiadać na te zagrożenia, które jesteśmy sobie w stanie wyobrazić. Jeżeli nikt z nas nie wyobrazi sobie, że w Polsce są biedni, nie wiem, alpiniści i dla nich dużo łatwiej jest spuścić się na linię do otwartego okna na 9. piętrze niż łamać zamki, to nikt z nas nie zamknie okna mieszkając na 9. piętrze. Dlaczego? Bo prędzej z mediów znamy sytuację, że ktoś łomem otwiera nasze drzwi, ciekłym azotem łamie zamek Gerdy, to w jakiś sposób mamy troszeczkę bliżej z mediów. Natomiast to, że dla alpinisty zejście z dachu przez otwarte okno jest spacerem, że tak powiem, z parasolem, to nigdy nie pomyślimy o tym w ten sposób, że będziemy zamykać te drzwi balkonowe czy też okno. Druga sprawa, to te elementy, które mówimy, w których człowiek występuje, zawsze są skażone w jakiś sposób błędem i to działa w dwie strony. Natomiast co jest najgorsze, co możemy zrobić? To, co możemy zrobić, to zbudować sobie ułudę bezpieczeństwa. Krótka definicja. W tej prezentacji definiujemy to jako zdarzenie medialne. Mianowicie my do końca nie wiemy, co się stało w tych wszystkich akcjach, które za chwileczkę będę Państwu przedstawiał. Znamy je z mediów, znamy je trochę z portali do zabezpieczeń, znamy je trochę od fachowców, którzy je analizowali. Natomiast prawda jest taka, że nie możemy gwarantować, że tak to wyglądało. Ale to daje sporo do myślenia przy takiej ogólnej analizie, którą postaramy się teraz przeprowadzić. No któż nie pamięta tej słynnej akcji? Strona Kancelarii Premiera Rady Ministrów pewnego dnia wyglądała w taki sposób. Pomijając komunikat oficjalny biura prasowego, który jakby dotyczył zupełnie innego włamania, komuś się w ogóle pomyliły odpowiedzi, to co tam się właściwie wydarzyło, proszę Państwa? Okazuje się, że to, że ktoś skompromitował tą stronę, mniej więcej chyba 8 godzin po całej akcji, można było w internecie wyczytać ze zrzutów z kanału ircowego, gdzie panowie o różnych tutaj ksywkach, Fir, Patent, chwalą się, w jaki sposób weszli na stronę premiera. I cóż oni piszą? Oni piszą, że użyli takiej techniki ataku, która się nazywa SQL Injection. Kto z Państwa słyszał kiedyś o takiej technice? O, jest naprawdę świetnie. <laughs> Dla tych, którzy nie słyszeli, jest to metoda wstrzyknięcia zapytania do bazy, takiego, w którym baza odpowiada nam na zapytanie w sposób nie do końca tak, jakbyśmy chcieli. Najprostsze zapytanie takie do bazy to jest zapytanie na przykład o login, tak? Czyli wpisując login, nasza aplikacja wysyła zapytanie do bazy, czy taki login jest w bazie. A jeżeli ktoś wpisze do tego okienka login, czy taki login jest w bazie lub inny, baza nam zwróci wszystkie loginy, które ma, jeżeli ktoś tego nie zabezpieczył. I teraz <clears throat> kolejne pytanie, mówiąc o tych super zabezpieczeniach, które z tych elementów, które jest wymienione na tym slajdzie, nie zabezpieczy nas na pewno przed atakiem typu SQL Injection? To jest Państwo, nie wiem, kto był pierwszy. <laughs> Tak, firewall sieciowy nie jest w stanie w ogóle zadziałać, ponieważ to jest zupełnie inna warstwa. Firewall zajmuje się tym, żeby tego klienta, który chce do aplikacji się dostać, żeby on się dostał jak najszybciej.
On na porcie 80, bo taki port musi być otwarty do strony, tak, stara się dostarczyć tego włamywacza jak najszybciej do aplikacji, taka jest jego rola. Natomiast nie zagląda nam do ruchu, w jaki sposób te zapytania z tej aplikacji idą dalej do bazy. Wykreśliłem też Intrusion Prevention System, ponieważ w pewnych szczególnych okolicznościach on mógłby zadziałać. Jeżeli by ktoś używał gotowych aplikacji, które są znane w internecie, można ściągnąć je i te gotowe aplikacje mają pewnego rodzaju sygnatury, które mogą być wykryte przez IPS-a w ruchu, tak? Czyli jeżeli ktoś by korzystał z gotowego narzędzia, a nie ręcznie próbował zrobić włamanie, to może nam taki IPS zadziałać. Prawda jest taka, że mamy <clears throat> dwa elementy, które mogą nas przed tym chronić. Dlaczego o tym mówimy? Zakładamy, że ktoś w kancelarii premiera Rady Ministrów stwierdzi, że skoro ma firewalla, to on już innych zabezpieczeń nie potrzebuje. To jest ta sytuacja, w której ktoś ma bezpieczeństwo i natomiast ma problem z oceną właściwie co on zabezpiecza, tak? Druga sprawa to jest ochrona <clears throat> bazy danych, gdzie pewnego rodzaju elementy ochrony również możemy zastosować. Nie stosuje się ich wprawdzie raczej w takich małych aplikacjach typu strona internetowa. Raczej mówimy o dużych sklepach internetowych, bankach, dużych hurtowniach danych, które udostępniają rzeczy. Natomiast jest to też element, który możemy zastosować. I teraz pójdźmy dalej. Dlaczego firewall aplikacyjny? Ponieważ firewall aplikacyjny jest w stanie zrozumieć ruch HTML-owy. My jesteśmy w stanie zdefiniować te elementy do formularza, które rzeczywiście wpisujemy. Czyli jeżeli ktoś napisał dobrze aplikację i w polu nazwisko wpisał warunek, że nie wolno wpisywać żadnych innych znaków niż tam 256 znaków alfanumerycznych, to my z punktu widzenia sieciowego jesteśmy w stanie to sprawdzić, czyli dać drugą element ochrony, w którym my zdefiniujemy, co w takie pole można wpisać. Nie ufamy tylko w 100% programistom, tylko sami przejmujemy kontrolę nad tym, kto nam będzie co wpisywał do aplikacji. Krótko mówiąc, to jest ten element, w którym nie do końca możemy zaufać programistom, bo prawda jest taka, że zwykle nie mamy wpływu na tą aplikację, którą dostajemy. Albo ją kupujemy, albo ją zamawiamy od kogoś i ten programista zgodnie ze swoją sztuką powinien pewne elementy w tym programie zabezpieczyć. Natomiast czy tak jest? No nikt z nas raczej nie rozpakuje tej aplikacji, nie będzie grzebał w kodzie, żeby stwierdzić, że ktoś zrobił swoją robotę dobrze. Ale jest <clears throat> jeszcze kolejny element. Dostępne na rynku elementy firewall aplikacyjne, tak w przypadku tutaj omawianego FortiWeb, mają też dodatkowe elementy, które potrafią skanować tą aplikację pod kątem znanych dziur, pod kątem nieistniejących stron, nieistniejących, to mówię takie, które są w aplikacji, ale ich teoretycznie nie widać. Problem jest to, co będzie, jak ktoś ją znajdzie, tą stronę. Czyli my oglądamy aplikację, składa się z 10 stron, sprawdzamy, że wszystkie 10 stron jest bezpiecznych, ale okazuje się, że programista gdzieś tam zostawił kolejne 12 wiszących w internecie i my ich po prostu nie widzimy. To są takie narzędzia, które potrafią nam robić audyt. I teraz zachęcam Państwa również do tego, aby czasami, jeżeli macie jakieś aplikacje, pomyśleć o tym, czy takiego audytu aplikacji nie wykonać. No i kolejny element to jest optymalizacja dostępu. Tutaj mówię o takich sytuacjach, kiedy jest wymagana akceleracja szyfrowania. To są też elementy, które wspierają nasze działanie w internecie. Ale proszę zobaczyć, że problemów, które myśmy tutaj próbujemy zaadresować, jest kilka. Natomiast zaczęło się od tego, że ktoś wdrożył firewalla zwykłego sieciowego, którego każdy z nas powinien mieć, myśląc, że on już jest, że tak powiem, za chińskim murem. Niestety, to nie był koniec problemów strony Kancelarii Premiera Rady Ministrów, ponieważ ci sami panowie, używając wulgaryzmu, który tu wykropkowałem, stwierdzili, że 4 godziny hakowali stronę, tylko po to, żeby dowiedzieć się, że login jest admin, a hasło jest admin 1. No, technika, która się narzuca od razu, żeby złamać taki element, to jest atak słownikowy lub po prostu żart. Czyli jak ktokolwiek nas gdzieś wpuści w internecie do panelu logowania administratora, to aż kusi się, żeby wpisać admin i admin, albo admin i pass, albo admin i admin 1. W formie żartu. Nikt z nas nie jest hakerem, ale mnie to kusi, powiem szczerze. Więc pytanie, w jaki sposób ktoś dopuścił do tego, że ktoś dostał się do panelu administracyjnego. Ale co możemy zrobić, tak? Okazuje się, że polskie ataki słownikowe do tej pory były w Polsce mało popularne. Z prostej przyczyny nie istniały za bardzo listy polskich haseł, takich popularnych. Dziś już one są ogólnie dostępne. Są one produkowane przez różnego rodzaju wycieki. Tu jest przykład gadu-gadu, gdzie ktoś po prostu wziął pierwsze numery gadu-gadu, gdzie loginem jest numer, po czym wziął wszystkie popularne hasła, przelistował i w ten sposób udało mu się zdobyć 10 tysięcy kont gadu-gadu. Tylko porównując numery z wszystkimi hasłami polskimi. Listy polskich haseł istnieją. Zdobywa się w ten sposób, że właśnie jakieś wycieki z użytkowników, jakichś sklepów internetowych, gdzie jest dostęp do haseł, że nie do końca nas interesuje hasło samo w sobie, ale już statystyka występowania tych haseł nas interesuje bardzo. Okazuje się, że po takiej analizie, że jesteśmy patriotami, czołowe miejsca w tych rankingach zajmuje hasło Polska. Nie wiem, czy to jest dobre wnioskowanie, ponieważ na pierwszym miejscu jest nieustająco cały czas 1, 2, 3, 4, 5. Czy my możemy coś zrobić? My jako osoby, które zajmują się w jakiś sposób security. Oczywiście, że możemy. Możemy tak, wymusić procedurę trudnych haseł. Znaczy tak, <laughs> oczywiście. Natomiast powoduje to to, że te hasła zaczynają się pojawiać na karteczkach. Tym bardziej, jeżeli mamy procedurę okresowej zmiany haseł, gdzie tych karteczek po prostu zaczyna się robić dużo, tak? I ostatnim elementem, który właściwie pozwoli nam przyjąć kontrolę nad tym całym elementem, to jest wprowadzenie dwuskładnikowego uwierzytelnienia. I o ile do tej pory było to dość skomplikowane, zawsze to był taki dodatkowy system, który musieliśmy instalować u siebie w organizacji, dzisiaj okazuje się, że takie dwuskładnikowe uwierzytelnienie niejednokrotnie jest dostępne już na Państwa urządzenia, które macie wdrożone.
Przykładem jest urządzenia firmy FortiGate, które dzisiaj już mają możliwość autentykacji, czy to tokenem fizycznym, czy też tokenem na smartfonie, wysyłanym SMS-em czy e-mailem. Dzisiaj wdrożenie takiego dwuskładnikowego uwierzytelnienia nie jest skomplikowane. Wystarczy pomyśleć o tym, ile osób u nas w firmie powinno skorzystać z tego uwierzytelnienia. Prezes, główna księgowa, administrator, ba, osoba, która pisze teksty na stronę www. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy agencją rządową, w której na stronie www zaczynają się pojawiać dziwne treści, tak? No jest to kompromitacja takiego urzędu. Natomiast pamiętajmy o tym, że to nie jest takie trudne. Więc wyobraźmy sobie, że w kancelarii premiera Rady Ministrów nikt sobie nie pomyślał o tym, że może sobie skorzystać z takiego dwuskładnikowego uwierzytelnienia dla administratora strony. Ale bardziej przerażające jest to, że dostęp do panelu administracyjnego był nieszyfrowany. Każda osoba siedząca tutaj na sali mogła wejść na stronę www, nie pamiętam teraz strony, kprm.gov.pl łamane przez admin, tak żeby było trudniej. Pojawiał się panel administracyjny, gdzie mogliśmy wszyscy razem zgadywać hasło. To jest, proszę Państwa, nie wierzę w to, żeby firewall, który w tym momencie stoi w tym urzędzie, nie miał możliwości zestawienia tunelu szyfrowanego. Dzisiaj tunel szyfrowany to nie jest jakaś skomplikowana operacja, wystarczy go włączyć. Każda przeglądarka staje się chociażby po SSL-u, jest w stanie wygenerować tunel szyfrowany. Ja nie mówię, że to by w drastyczny sposób zmieniło bezpieczeństwo, ale to jest jak zostawianie otwartych drzwi, tak? Nie róbmy takich rzeczy. A tym bardziej, że zakładam, że w kancelarii jest firewall, który ma VPN-a, ma SSL-a, to wszystko istniało, tylko nikt tego nie włączył. Kolejny przykład wypadku to jest taka sytuacja, w której logujemy się tutaj akurat do sieci firmy Orange i okazuje się, że mamy dostępne billingi nie ze swojego telefonu. Bardziej drastycznym przykładem był mBank, gdzie mieliśmy dostęp do swoich przelewów. Okazuje się, że zwykle w takich sytuacjach to jest błąd aplikacji, czyli aplikacja sięga do bazy danych nie w tym miejscu, w którym powinna, tak? Czyli jakaś zmienna jest przekłamana i zamiast sięgać do rekordu tam 126, sięgamy do rekordu 127 i jakieś dane są z tego wyciągane. Czy da się przed tym ochronić? Da się. Są systemy do ochrony baz danych, do audytu baz danych, gdzie możemy definiować alerty, że jeżeli człowiek, głównie to jest to element zabezpieczenia przed jakby działaniami administratorów czy osób, które się włamują na bazę, ale są tu również elementy, które można wykorzystywać w taki sposób, że kontrolujemy aplikację, bo aplikacja jest jakimś narzędziem, które grzebie nam po bazie. Jeżeli grzebie nam po bazie w sposób taki, który nie robiła wcześniej, to w takim momencie taki system jest w stanie zgłosić alert. Największy fraud, jeżeli chodzi o kradzież numerów kart kredytowych w Stanach Zjednoczonych, to było 38 milionów numerów kart kredytowych.
Kradzione było przez 8 miesięcy, tylko dlatego, że kradł to administrator, który był odpowiedzialny za pisanie na bazie alertów przed włamaniami. Czyli alert polegał na tym, że jeżeli ktokolwiek z bazy ciągnie więcej niż 1000 numerów kart kredytowych, to włączamy alert. Ile on kradł? 999, dokładnie. Po to, żeby jego własny alert nie zadziałał. Natomiast żeby musiał to robić w różnych miejscach, więc trwało to 8 miesięcy. Gdyby taki system był automatycznie wdrożony w tej organizacji, nawet administrator nie byłby w stanie tego zrobić, ponieważ ten system by mu sumował jego działania, tak? Jeżeli on o godzinie 9 wziął 999 i o 9:15 wziął 999 z różnego miejsca, ten system by sumował te dane i by zgłosił alert. Raczej się nie stosuje tych systemów takich w systemie takim, że one same podejmują jakieś działania. Zwykle jest to monitoring, audyt oraz taka kontrola tego, co się na bazie dzieje, która jest wysyłana do administratora, który może podjąć jakieś działania. Bo umówmy się, nikt nie pozwoli automatowi zadziałać, analizując działania aplikacji. To jest dość skomplikowane narzędzie, ale jesteśmy w stanie sobie wyobrazić taką sytuację, że w przypadku Orange'a lepiej było tych użytkowników odciąć od tego konta komunikatem, że 15 minut przerwa techniczna, niż dopuścić do tego, żeby w prasie pojawiły się screenshoty konkretnych billingów. No już nie mówiąc tutaj o sytuacji, która miała miejsce w mBanku. No i teraz taka zmora naszych czasów, czyli atak Distributed Denial of Service, czy też DOS. Podoba mi się definicja, którą CERT publikuje na swoich stronach, czyli to jest takie wezwanie o usługę, tak? Czyli ktoś specjalnie, bądź też niespecjalnie, nachalnie próbuje skorzystać z naszych usług. Niejednokrotnie odpowiedzialnym za to jest na przykład nasz osobisty dział marketingu, który nie skonsultował promocji z nami, z administracją i się okazuje, że właśnie ustawia się nam kolejka po chleb i wędlinę. I proszę Państwa, no jest to tak zwany atak, przed którym się nie da właściwie skutecznie obronić, jeżeli byśmy podjęli taką definicję, że ktoś korzysta z nieograniczonego zasobu tych atakujących, tak? Bo w takim przypadku to jest graficzne przedstawienie ataku, gdzie atakujący wysyła komunikat do komputerów zombie i one wszystkie odwiedzają tutaj jakieś sklepy czy jakieś organizacje w Stanach Zjednoczonych, które mają właśnie efekt promocji, tak? Prawda jest taka, że zawsze na każdy serwer, na każdą instytucję znajdzie się taki ruch, który ją zablokuje. Natomiast jak się możemy bronić przed takimi atakami? I pytanie, czy powinniśmy się przed nimi bronić? Po pierwsze, taki atak może powodować to, że aplikacja zaczyna działać niestabilnie, to znaczy możliwe są takie sytuacje, które ona zacznie udostępniać dane na zewnątrz, ponieważ będzie działała niestabilnie. To jest najbardziej ryzykowna sytuacja. Czyli pierwszą rzecz, którą powinniśmy sobie zapewnić, to w przypadku jakiegokolwiek ataku DDoS powinniśmy móc odłączyć aplikację od internetu.
Czyli wywiesić kartkę, sorry, przerwa techniczna. Po to, żeby nie wyciekły nam dane do internetu, po to, żebyśmy byli w stanie przyjąć kontrolę nad tym, co się dzieje, a nie liczyć na to, że nasza aplikacja może będzie zachowywała się pozytywnie. Druga sprawa, czy jesteśmy koniecznie, musimy wdrożyć taki system. Proszę Państwa, wiele systemów, które Państwo dzisiaj używacie, ma w sobie elementy do ochrony przed atakiem DDoS. I to może nie będzie atak typu 45 giga, no bo zakładam, że jakby on jest nie do obrony, ale niejednokrotnie właśnie promocja działu marketingu powoduje to, że nie możemy z firmy wysłać maila. Tak? Trwa to 3 dni, bo się okazuje, że nie byliśmy w stanie przygotowani na taki wzrost odwiedzin typu 1000 użytkowników dziennie do 4000 użytkowników dziennie. Musimy założyć, jaki ten ruch razy ile jesteśmy w stanie przyjąć i sprawdzić, czy nasze systemy, które dzisiaj mamy, na przykład system IPS, jest w stanie prostymi technikami taki ruch rozrzucić, czy wręcz zadziałać w taki sposób, w którym nasz serwer odetchnie na tyle, żeby móc przyjąć te zapytania. Są też dedykowane systemy do ochrony przed takimi atakami, natomiast ja mówię, to Jacek wcześniej powiedział, nie bójmy się planować, tak? Jeżeli mamy taki element, że uważamy, że to jest dla nas ważne, czy mamy w szufladzie pomysł na to, czy sprawdźmy sobie, czy urządzenie, które kupiliśmy albo zamierzamy kupić, ma jakieś tego elementy. Jeżeli to są krytyczne dla Państwa usługi, pomyślmy, czy inwestycja jakichś pieniędzy w taki system nie jest dla Was krytyczna. Tym bardziej, że coraz częściej zdarzają się takie narzędzia, które naprawdę są dedykowane nie tylko i wyłącznie dla banków i instytucji finansowych, ale również dla małych i średnich przedsiębiorstw, które świadomie budują politykę bezpieczeństwa. Chcąc tylko podsumowując tylko, w szczególności takie wielofunkcyjne platformy jak FortiGate niejednokrotnie mają elementy security, których my dzisiaj nie używamy, których jakby nie zakładamy, że są one nam niezbędne. Natomiast prawda jest taka, że być może czasami wystarczy tylko przejrzeć dokładnie dokumentację i pewne elementy security uruchomić, albo stwierdzić, że rzeczywiście nasza super, hiper wielofunkcyjna platforma na przykład nie zabezpiecza nam fragmentu naszej sieci i mamy świetne drzwi antywłamaniowe z świetnym zamkiem, świetne drzwi do garażu, ale niestety lufcik nam pozostaje cały czas otwarty i zastanawiamy się, czemu nam się leje do domu woda. Póki to jest tylko woda, to jeszcze to jest kwestia w jakiś sposób, no cóż, pracochłonna może, ale do ogarnięcia. Proszę Państwa, dziękuję serdecznie. Zapraszam na część warsztatową, gdzie mój kolega Grzegorz Śmigiel opowie Państwu i pokaże, jak działające systemy zabezpieczeń pozwalają na bezkarne buszowanie po systemach i serwisach. Będą to przykłady na żywo, więc zachęcam do zostania na tej części warsztatowej. Dziękuję serdecznie.